Czy to Ty jesteś tym, czy innego mamy szukać? To jest pytanie, które Jan Chrzciciel postawił przez uczniów Jezusowi. Czy Ty jesteś Mesjaszem? Mesjasz to hebrajskie słowo, które po grecku tłumaczy się Chrystus, po polsku namaszczony, wysłany przez Boga na specjalną misję. Jan był w więzieniu i nie wiedział, czy wszystko poszło na marne. Nie wiedział, czy Jezus, jego przyjaciel, tak naprawdę jest tym obiecanym Mesjaszem, czy nie. Jezus mógł dać bardzo naukową, piękną odpowiedź. Mógł powiedzieć: tak, zaprawdę, ja jestem wcielonym Słowem bez końca i bez początku. Mógł powiedzieć: od strony metafizycznej jestem drugą osobą Trójcy Świętej. Jezus, będąc Bogiem, na pewno znał teologię lepiej od papieża. Mógł więc dać taką odpowiedź, że doktorzy teologii by jej nie zrozumieli. Pełną naukowych słów, brzmiących bardzo, bardzo naukowo i trudno do zrozumienia. Ale zamiast tego, zamiast różnych rzeczowników, Jezus odpowiedział z pomocą czasowników. Mówi: zobaczcie wokoło, co się dzieje i sam znajdź odpowiedź na to pytanie. Bo popatrz, niewidomi widzą, chromi zaczynają chodzić, trędowaci i chorzy są uzdrowieni, a ubogim głosi się dobrą nowinę. Nie ma naukowych, teologicznych rzeczowników, ale same czasowniki. Jezus mówi: popatrzcie na to, co robię, a będziecie wiedzieli, kim tak naprawdę jestem. A potem odwraca stół do góry nogami i pyta się tych, którzy wcześniej pytali się Jego: po co tu przyszliście? Czy wiecie, po co tu jesteście? Czy wiecie, co robicie? Czy wiecie, dlaczego to robicie?
To jest ważne pytanie, bo każdy i każda z nas, który jest chrześcijaninem, katolikiem, powinien się zapytać, czy my wiemy, co robimy, czy wiemy, kim jesteśmy. I jeszcze raz, można tworzyć piękne, długie odpowiedzi teologiczne i naukowe. Tak, jesteśmy chrześcijanami. Tak, jesteśmy katolikami, wierzymy w papieża, wierzymy w sakramenty i tak dalej i tym podobne. Ale zamiast tego powinniśmy mówić tak jak Jezus. Chcesz wiedzieć, co tu robimy? Chcesz wiedzieć, kim jesteśmy? Popatrz się na to, co dzieje się wokół nas. Niewidomi widzą, chromi chodzą, chorzy są uzdrowieni, a ubogim głosi się coś dobrego. To, kim jesteśmy, nie powinno zależeć od tego, jak się opisujemy, tylko co robimy. Co się dzieje w naszym życiu jest ważniejsze od tego, za kogo my się uważamy. Bo nasze czyny mówią więcej o nas niż nasze słowa. Tak jak misja Chrystusa więcej mówiła o Nim niż Jego słowa, nasze czyny mówią więcej o nas niż nasze słowa. Czy wiecie, co my robimy jako chrześcijanie, jako katolicy? Ja powiem wam, co ja robię. Wczoraj siedziałem sobie na plebanii około pierwszej po południu, oglądałem filmy na Netflixie, relaksowałem się przed mszą o czwartej, a nagle ktoś dzwoni do drzwi. Dzwoni dryn, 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 tak przez trzy cztery minuty nikt nie przestali, nie wiadomo co. W końcu schodzę na dół, pani bardzo zdenerwowana stoi w drzwiach. Mówi, proszę księdza, czy może ksiądz uratować sytuację? Jaką sytuację, się pytam. Okazało się, że był wczoraj ślub zaplanowany w naszym kościele, ale ten ksiądz, który miał ślubu udzielać, nie przyjechał, nie pojawił się. Jest dziesięć minut przed ślubem, panna młoda płacze w limuzynie przed drzwiami, pan młody się denerwuje w zakrystii, dostali es em es a od księdza, że nie pojawi się, bo coś się stało. No i nagle są w kłopocie. Poszedłem więc do limuzyny, pogadałem z panną młodą przez pięć minut, pogadałem z panem młodym przez pięć minut w zakrystii, ubrałem się, no i był ślub. Sytuacja uratowana.
Potem była msza o czwartej wieczorem, a po mszy o szóstej miałem kolejny ślub. Też taki, którego nikt inny nie chciał udzielić. Bo to był ślub dwóch panów, którzy byli katolikami od dziecka, ale ich ksiądz parafialny nie chciał pobłogosławić ich małżeństwa. Dzisiaj o pierwszej po południu będę miał mszę po hiszpańsku razem ze chrztem małego dziecka, bo też ksiądz z ich parafii tego chrztu nie chciał udzielić, bo rodzice pracują codziennie, są emigrantami z Meksyku, pracują w każdą niedzielę w restauracji jako kelnerka i zmywacz naczyń. Czyli nie mogą być w kościele w swojej parafii w niedzielę. I ksiądz odmówił chrztu ich dziecka. Gdzie przyszli? Do Stanisława. Jak ktoś się pyta, czy wiem, co robię, tak jak Jezus będę odpowiadał, popatrz, co ja robię. Czyny mówią więcej niż słowa. Niewidomi widzą, dzieci przyjmują chrzty, zakochani ludzie biorą śluby, chorzy są namaszczani. O moim kapłaństwie więcej mówią, mówią moje czyny niż moje słowa. O waszym katolicyzmie, o waszym chrześcijaństwie więcej mówią wasze czyny niż wasze słowa. Bo to, że uważasz się za katoliczkę, czy za Polaka, czy Polkę, czy za chrześcijana, to nie ma znaczenia. Większe ma znaczenie to, co ludzie widzą, obserwując twoje czyny. Jezus był osądzany przez Jego czyny. Ja jestem osądzany jako ksiądz przez moje czyny. Wasze czyny są świadectwem waszej wiary. Nie słowa, nie deklaracje, tylko wasze czyny, co robicie z tymi ludźmi, których Pan Bóg postawi, stawia na waszej drodze życia. Amen.